Czas porozmawiać o początkach estetyki. O tym, czym jest sztuka, o tym, na czym polega piękno i o tym, co ciekawego na temat sztuki powiedział Arystoteles. Czy to jest sztuka? Czym w ogóle sztuka jest? Dziś możemy spotkać się z rozmaitymi definicjami sztuki, a tak naprawdę zorientujemy się, że artyści cały czas spierają się o to, czym tak naprawdę jest sztuka, a może wręcz po prostu mają problem z nazwaniem tego, co robią. Możemy mówić, że sztuka to po prostu całokształt działalności twórczej człowieka. Możemy mówić, że jest to pewna ekspresja o charakterze oryginalnym. Możemy też patrzeć na sztukę jako pewne wytwory, które wywołują w nas pewne wrażenia, wzniosłości, pewne emocje i tak dalej. Bardzo ciekawą definicję sztuki stworzył polski filozof Władysław Tatarkiewicz. Stwierdził, że sztuka jest odtwarzaniem rzeczy, bądź konstruowaniem form, bądź wyrażaniem przeżyć, jeśli wytwór tego odtwarzania, konstruowania, wyrażania jest zdolny zachwycać, bądź wzruszać, bądź wstrząsać. Zupełnie inaczej podchodzili do sprawy starożytni Grecy. Uważali, że sztuka to po prostu umiejętność wytwarzania czegoś zgodnie z określonymi regułami. Nieważne więc, czy to zachwyca i porusza. Chodzi o to, by stworzyć posąg zgodnie z regułami tworzenia posągu. Jeżeli znam reguły, jak ulepić pięknego bałwanka i robię to zgodnie z tymi regułami, jest to właśnie sztuka. A zatem sztuka jest w człowieku. Jeżeli posiadł on pewne reguły wytwarzania rzeczy, posiada on w sobie sztukę. Posiada on w sobie na przykład umiejętność wytwarzania bałwanka z masy solnej. Czy według Was to jest piękne? A to? A to? A to? A to? Ludzie się spierają o to, co jest piękne, a co nie. Oznacza to, że mają różne kryteria piękna. Powstaje więc wielkie pytanie, co stanowi kryterium piękna i czy możemy zgodzić się na jakieś konkretne kryterium. Pierwszą teorią piękna była tak zwana wielka teoria piękna stworzona przez Pitagorejczyków, czyli uczniów Pitagorasa. Zgodnie z tą teorią piękno polega na harmonii, na proporcji. Zauważyli oni bowiem, że całą rzeczywistością rządzą proporcje matematyczne. Zaczęli między innymi od muzyki. Zobaczcie, jak działa oktawa. Wiecie, gdzie nacisnąłem strunę, aby uzyskać dźwięk o oktawę wyższy od pierwszego? Dokładnie w środku gryfu. Czas na kwintę. Dokładnie jedna trzecia gryfu. A teraz kwarta.
Dokładnie jedna czwarta gryfu. Jeżeli trzymamy się proporcji albo dostrzegamy w czymś proporcje, to coś jawi nam się jako piękne. Istota piękna polega więc na proporcji, harmonii. Możecie jednak oczywiście dyskutować i zwracać uwagę, że piękno polega na czymś zupełnie, zupełnie innym. Spróbujcie sformułować własne argumenty za koncepcją piękna, która jest Wam bliższa. Arystoteles napisał pierwsze systematyczne dzieło na temat teorii literatury. W dziele tym, pod tytułem Poetyka, zajmuje się sztuką poetycką, ale nie w takim znaczeniu, że dotyczy ona pisania wierszy. Chodzi o poezis, czyli właśnie wytwarzanie zgodnie z regułami. Stworzył on typologię sztuki poetyckiej, czyli wyróżnił kilka rodzajów takich oto dzieł. Zostawił z boku wiersze i skoncentrował się na trzech gatunkach. Na tragedii, komedii oraz eposie. Nie ma co wchodzić w szczegóły, bo znacie to z języka polskiego. Skupmy się jedynie na tragedii i na tym, czym ona różni się od eposu i od komedii. Od eposu zarówno komedia i tragedia różnią się tym, że nie mają charakteru narracyjnego, lecz dramatyczny. Chodzi o to, żeby wystawić to na scenie, by miało to formę dialogiczną, by działa się akcja. Od komedii tragedia różni się tym, że dotyczy akcji poważnej i w wielu momentach stosowany jest w niej odpowiednio wysoki język. Przede wszystkim jednak w tragedii chodzi o wzbudzenie uczucia litości i trwogi, które ostatecznie doprowadzają widza do przeżycia katarzis, czyli oczyszczenia z tych właśnie emocji. Do zrozumienia, czym jest tragedia według Arystotelesa, kluczowe są dwa pojęcia: mimesis i katarzis. Wiemy już o katarzis, chodzi o oczyszczenie, które bierze się z nagromadzenia uczuć litości i trwogi. Mimesis natomiast oznacza naśladowanie. Nie chodzi jednak o proste naśladowanie w sensie odtwarzania form, które widzimy w rzeczywistości. Chodzi o naśladowanie ludzkich działań, naśladowanie tego, w jaki sposób ludzie przeżywają pewne sytuacje i ostatecznie przeniesienie tego na sytuację bohaterów, pokazanie tego na scenie. Nie chodzi więc o dokładne odwzorowanie pewnej konkretnej historii, ale o pokazanie, jak ludzie żyją, <clears throat> jak funkcjonują, jak ludzie przeżywają pewne problemy, jakich decyzji podejmują. Dzięki temu widz odnajduje siebie w tym, co widzi na scenie i możliwe jest przeżycie właśnie uczuć litości i trwogi prowadzących do katarzis.